Panie, że spierdolą. Albo nie spierdolą.
Uważaj, chłopie, nie zabij się.
A to pan czy nie jest to ślisko, nie?
Nie.
Nie? Bo ci nie jest ślisko?
Jak chuj.
Moim zdaniem to jest chuj ślisko.
Co ty daj?
A tym bardziej niebezpiecznie.
Lecimy. Leciane.
Dobra. Gaś telewizor. Ja lecimy do domu. Ej, co pościg, gdzie ty idziesz?
Na ryby. No ja pilę flachę i
A weź sobie taką wędkę na taką, wiesz. Ale na co łowisz?
na spławik.
No. Nie wiesz, na swoich to jest kapo trochę. To jest taki amatorstwo, nie?
No powiedz coś o tym.
A nie, na amatorstwie, tam tylko na ślimaka albo na robaka. To ty widzisz, ja mój kombajn nabija na robaka i rzuca wtedy, takiego grube ryby łowi, nie?
<laughs> A to nie jest na spławik?
W każdym razie to tak nazywam, nie? Może faktycznie jestem grubą rybą, ale w każdym razie no, oczywiście grubą rybą. Dobra.
Nie?
Ej, bo się ujaśnił.
Nagrywam. Wojciech Jasiu,
Nagrywamy?
no nagrywam.
No, na lajcie.
Ja, o, to jest chujowo, Jasiu.
Okej, zrobię, kurwa. Chyba lekko, nie? Chyba mnie grywa tu, nie ma.
Dobra, ej, to później. Przerwij tą sesję zdjęciową, bo ona jest nieudana w chuj. To nie jest ta forma jak proforma.
To jest...
Fabuła proforma to jest spoko, a ta fabuła nie jest spoko. No tak, ja rozpierdala grubej tysia, Rysiu, no tak zwykle, no. On rozpierdala grubej tysia, kurwa jest pizda.
Ogień, kurwa, leciana.
Ej, łysy, lecimy.
Jo.
Ja śpię z tobą.
Ale ty w Łodzi śpisz.
Ale ty ja mnie nie
Chuja.
Pod ławnikiem.
wkręcaj mi ludzi. Ty mnie nie wkręcaj, bo ja bym się łeb rozpierdalał się, nie? Ej, Maciej, gdzie ty śpisz?
W domu.
W domu? To się za nie było za bardzo?
No.
Ja pierdolę, teraz on znowu pierdoli. Patrz, jak rano, jak
Ale mówię. Wiesz, o!
Ogień z dupy, alkoholizm, kurwa.
Co?
Łastak dzwoni.
O!
Aha, jeszcze alkoholizm.
<laughs>
Nie. Łap jak świnia najebany.
Ja nie to jest tak kurwa szkoła na nuta.
Dokładnie, ta kurwa.
Idzie łatwo.
Dobra, ej Wojciech, możesz skończyć tą kamerowanie? Bo i tak każdy się najebał tak samo, albo i nie. Może ja najwięcej nie, ale no już no życie nie.
Aha.
Czekaj, ja się przewrócę.
Ej Wojciech, to chodzi, nie wszyscy, nie? Albo nie. Bo ja już żyją, nie?
Już ty?
Ja już żyją pewnie, nie?
To źle?
Nie. Bo ja nie wiem, flaszkę już dobrze. Ej Wojciech. Gdzie?
Zaraz.
Ej Wojciech, a ty idziesz do domu naprawdę?
A?
Jeszcze ty idziesz, nie?
No.
Do domu?
Boję się, no.
Wiesz.
Ja